S Channel Miłosc. Występują Angelo jako Kuba, Michał jako tata Kuby, Karina jako mama Kuby, Quinba jako Jennifer, Emila jako Efil M Emila jako Pet. W domu Jennifer. Ach, jak mi się ten Kuba podoba. A, się nie jestem zakochana do bólu. O, muszę zadzwonić do Pet. Może, może podpowiem jaki plan, żeby się z nim spotkać. Pip, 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 pip. Tit, tit, tit. W domu Emil Pet. Jenny shake, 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 shake down, no, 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 nice. Hello, pip, hello. Czesia, mówiłam ci, że już mi ten Kuba się bardzo podoba. Tak, mówiłaś. Mówiłaś mi sto razy. Jaki masz tym razem plan? Lemoniada. Podpowiem ci. Dzwonię do drzwi, nie wiedząc, że on tam mieszka. Daję mu lemoniadę. No i sobie rozmawiam, a potem wiesz, co się stanie. No nie wiem, dobra. Powiesz mi potem. Pa. Pip. A, moje marcheweczki. Ach, trudno. Teraz muszę się przygotować. Mm. Co by tu wybrać? A może wezmę tę lemoniadę. Lemoniadę. Ej, tam jest dom. O, widzę Kubę. Dobra. Lemoniada jest. A gdzie czapeczka firmowa? Trudno. Dobra, idę do niego. Tak. E, tata Kuby? Tak, a co? E, bo ja chciałam lemoniadę mu dać. Kuba, chodź tu! Jakaś koleżanka do ciebie. Zamknę drzwi. Cześć, Jennifer. To ty? Nie wiedziałam, że tu mieszkasz. Chciałam ci dać darmową lemoniadę. O, to fajnie.
Proszę. No i jak tam w szkole? A, wszystko dobrze. Chyba wiesz, nie? Że bardzo dobrze. To fajnie. Ale pyszna ta lemoniada, sam ją zrobiłaś? Tak sama. Właśnie sobie wpadłam i myślałam, że ty może ją polubisz. To bardzo ją lubię. No, może się do ciebie tak trochę bardziej przybliżę. A, wiesz co? Fajnie się z tobą chodziło kiedyś do szkoły. No, to były fajne czasy. A, no. Teraz moi rodzice wyjechali do Nowego Jorku, a ja zostałam sama w domu. Może do mnie przyjdziesz jutro? Okej. A ja... Zamknij oczy. A ja ci dam teraz niespodziankę. Nie, nie mogę tego zrobić. Co się stało? Nie mogę się z tobą całować. Dlaczego? Mam dziewczynę. A jaką niby? Mm. Mam dziewczynę. Nie mogę ci powiedzieć. Aha, chciałam tylko wiedzieć. Kotku, kotku, to jestem. A. Cześć. Cześć. Wiesz co? Cześć, Rihanna. Cześć. Chciałam ci coś powiedzieć. Co? Zrywam z tobą. <gasps> Co? Ale ja cię kocham. <laughs> A teraz ty, czy będziesz ze mną chodzić? <laughs> To jest sen? Tak. Halo! Jennifer! Jennifer! Sorki. Mm. Chodźmy.